Witam Państwa w Energy Gaz Polska. Dziś po montażu gramy dla Was autka, jakim jest Toyota C-HR. Oczywiście silnik 1.8. Samo autko pochodzi z 2016 roku. Pod maską tego autka zamontowaliśmy sprawdzony system BRC, który montujemy do wielu tych Toyot. Sprawdzony przez nas set, który spala w granicach 7 litrów benzyny w takim cyklu mieszanym. Sama instalacja, tak widzimy pokrótce, za chwileczkę tutaj kolega Wam wklei zdjęcia, jak to wygląda pod maską. No, samo autko ogólnie stylistycznie naprawdę bardzo śliczne, bardzo fajne wyposażenie wnętrza, te czarne wstawki, zestaw nagłośnienia. Naprawdę bardzo fajna wersja wyposażenia, taka już na bogatości, jakże tak bym to powiedział. No i co? Odnośnie zbiornika. Zbiornik w tym przypadku dość nieduży, ponieważ 38-litrowy, no tam wnęka nam za bardzo nie pozwala bardzo szaleć też z wielkością tego zbiornika, ponieważ ona jest bardzo niska. Autko nie jest wyposażone w koło zapasowe. Więc tutaj klient zdecydował się na najniższy zbiornik, jaki jest możliwy, czyli zbiornik 38-litrowy. Zasięg na tym zbiorniku to jest około 430-450 km. Wszystko też zależy od cyklu jazdy, jak klient będzie jeździł, jak to autko będzie użytkował, czy miasto, czy trasa. No sama oszczędność to jest około 160 zł. W przeliczeniu czystym no to benzynki będzie nam spalał na 1000 km za około 320 zł. A gaz już będzie to tylko w granicach 160 zł, czyli naprawdę szybko nam się zwróci, dosłownie połowa tego, co byśmy mieli wydać na benzynkę. Cena tego setu u nas teraz w promocji to jest 3000 zł, a zwrot nastąpi po przejechaniu około 19 000 km. Przełącznik zamontowałem tutaj w zaślepce po lewej stronie kierownicy, jest dość w bardzo fajnym miejscu. Odnośnie wlewu, to wlew tutaj pełny, bez potrzeby żadnej dokrętki, jest naprawdę duża wnęka, tych wlewów możemy tam wsadzić nawet kilka, żeby była podwójna oszczędność, ale to się nie sprawdzi. No ale naprawdę bardzo fajna wnęka, bez potrzeby dokręcania, co ułatwia tankowanie na stacji benzynowej. Z mojej strony to wszystko, żegnam się z Wami i oczywiście serdecznie zapraszam do subskrypcji naszego kanału, udostępniania naszych filmików, naszej strony, lajkowania przede wszystkim, dawania komentarzy, pozytywnych opinii i oczywiście zadawania pytań. Do zobaczenia w Energy Gaz Polska.